Siemanko, ziomeczki, ja jestem Arex i dzisiaj ze mną jest Piotr Bebe.
Siemano.
I dzisiaj nagrywamy siódmy odcinek z naszej serii Floating Island. Wow, fuck! No, taki to survival, wpadać do lawy. Dobra. O, a czemu mapki się nie spełnią? Piotrek! Wyłączyłeś potworki?
Zjebałem.
O Jezu.
<laughs> Dobra, gramy bez mobów, mam to w dupie. <laughs>
Nie! Co to ma być? Floating Island nie może być kurna bez modów. Bez modów, na pewno.
Na pewno. Boże! Mój pies!
Łap! Dobra, nie, jeszcze raz. Zrobię cięcie ludziska, a Pepe musi nam włączyć moby. Murzyn, cięcie. Dobra, jesteśmy. Dobra, zobaczymy, czy Pepe znowu nie spieprzył. Okej, nie spieprzył, bo tam są potworki. No, nie hałasuj, Murzynku.
<laughs> No nie bij mnie!
Ryj, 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 ryj! Czym ty tak hałasujesz?
Chipsy sobie mama mi zabrała paczkę chipsów.
A Pepe wzięła chipsy i się ze mną nie... No nie ma bicia, Jezus! Nie bij, proszę, mam serduszko.
Ale mam... Możesz mnie zrzucić, jeśli chcesz.
Odrżywiście życie. Jeszcze cię zabiję!
Przydupa czarny.
Ale coś długo spadałem. What the fuck? O Jezu, sorry, przestraszyłeś mnie.
Przydupa się czarny.
O Boże, ci się... O nie bij mnie. O Boże, czekaj.
Trzy diamenty!
Czekajcie, bo musiał sobie... O nie, nie. Bo musiał zobaczyć, co mam, jakie mamy zadania, kurde. Kurna, ale...
Arex, weź zejdź na dół i weź zejdź po tych skokach.
Czekajcie, cicho, cięcie.
Ja to zrobię! Ja!
Dobra, jesteśmy ludzie. Nie, ja to robię, Pepe, oddawaj diaksy.
Nie.
Pepe.
Nie.
No, dziękuję.
Chłe.
Bo wykonamy takie zadanie. Zrób diaksowe narzędzie. A my zrobimy najlepsze narzędzie oprócz miecza, czyli kilof.
Chillo. Chillo.
O Boże, w piecyku chciałem skraftować kilof. Tak pięknie, patrzcie, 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 pokażę wam magię. Nie, kliknę raz myszkę i patrzcie. Łyp. Oj, fuck, nie działa. Łyp. Haha, czarodziejsko. Wy tak nie umiecie. Patrz co mam! Patrz co mam! Kłaniaj mi się, bo to... Kłaniaj się, bo wyrzucę to do lawy.
Nie! Kłaniam, kłaniam, kłaniam się, kłaniam, kłaniam się, kłaniam się, kłaniam się.
Kłaniaj się. Kłaniaj się. Może nie... <laughs> Ale nie to ci... Ale... Kłaniaj się. Kłaniaj się, a teraz zrobimy ceremonię.
Ginięcia frajera. Gin. Gin, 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 gin! Ceremonia! Trzeba ofiarę poświęcić. No sorry, ale trzeba było ofiarę poświęcić. Chillow, chillow, mam chillow! Żartuję, nie miałem. O Jezu, co za frajer.
<laughs> Teraz ja mam władanie! Klękaj przede mną!
Dupa! <laughs>
Nie!
Tak. No właśnie. <laughs> To było dobre. Klękaj przede mną. Dupa. I nawala cię. O Boże, Boże, Boże.
A chcesz z łuku?
Dobra. Koniec odcinka, zrobiliśmy misję. Nie żartuję. O fuck. O tak. No ty gnój. Mam pół serduszka. Czekaj, nie wal, nie wal, nie wal. Patrz. Patrz jak. Popisał styl. Kilofem cię! A, kilofem cię! Gnój. Gnój z ciebie, gnój, tyle ci powiem.
Mam we władaniu dwie najlepsze bronie.
Dobra, co są, będziemy się... O fuck. A ty tu czego, kutasie? O Jezu.
Wal się, wal się.
Kutas.
Wow! Wow!
Pepe, rozpieprzyłeś most.
Wysadziłem mnie!
No co za...
Sorry, nie wiedziałem, że on mnie zajdzie od tyłu, cipa. Nie!
O ja pierniczę, ale bym cię wywalił. Dobra, naprawiaj.
No i czemu ja jestem murzynem, a ty nie?
Bo ty zepsułeś, murzynie.
<laughs> No najlepiej!
<laughs> Idioto!
I pomóżcie, kurde!
Naprawiaj to, murzynie! Co za ciota?
Straciliśmy stak i 7, straciliśmy stak i 7 kobla.
Wszystko... Po co brałeś tak dużo, ty...
Mam dirta! Mam dirta.
Zawalę tego gnoja! Zawalę cię! Zawalę ciebie, gnoju! Tepnij się, <laughs> O nie, tepnij się! O, to było... Sorry za mój śmiech. Ale tak mam, jak coś jest naprawdę śmieszne.
Ła, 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 ła,
To było dobre. Tepaj się, tepaj się, a ja ze świata wypadłem. Dobra, dawaj, ja to załatam, bo ty nie umiesz, murzynie.
Umiem.
Biorę się pół staka dirta, bo dirt to jest piękny, go w jakimś tam modzie można go nawet żreć, gdy to...
Murzynie, ja to miałem zrobić, ty nie umiesz, to się zaraz zawali, to jest takie... To nie ma, że... To nie powiem, dobra, nieważne.
Nie ma żadnej pały?
No ogarnij, dziewna. No ogarnij! Ciota. Ja cię tylko raz walnąłem. No o kurde!
Mandzio!
Yeah, no! Ty, co to robi?
Punta, punta, punta! Pisz sobie oczami jaskiniowca song kuźwa.
Aha. <laughs> Tak mam napisać?
Pisz oczami jaskiniowca tak.
Oczami jaskiniowca song kuźwa.
No, taka piosenka.
O ja pierniczę, joj.
Obejrzyj ją sobie po nagraniu. Tak, tak.
What the f...
Kuźwa, kuźwa, kuźwa.
Czekajcie, ludziska. Dobra.
Ba, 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 ba.
No co?
Oglądaj sobie.
Gimbus, no kur...
A, człowiek!
What jest? Jest! Nie bij.
Murzyn. Wiesz, że ja to jeszcze nagrywam?
No brawo, ja też!
No kurwa, nie!
No.
Nie! No.
Jestem lepszy w PvP.
Już ty Francuzie gin! Francuz!
<laughs> Ale go jadę.
I co? I co? Kurna, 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 kurna!
Oj, fuck, farciarz.
A teraz mam konia.
Dobra.
Jesteśmy kwita.
<laughs> Ja dobra. Ja pierniczę. <laughs> Boże. Jaki ze mnie łeb.
No, powalenie.
<laughs> Ty gnoju.
Ja cię zaraz wygnoję na gnoja.
Ty gnoju! Bam. <laughs> I co? I co łyso?
Ale ja też źle skoczyłem.
A ja. A widzisz, pierwszy padłeś. A ja drugi.
Dobra, Adi, kto pierwszy spadnie? Albo czekaj. To samo co Maciek i Bremu, po skosie biegną. O kurwa!
Jest!
O kurwa! Ale Adi... Nie! Nie! Sam do lawy. Adi, chodź. Pokażę ci coś.
<laughs>
No chodź tu, murzynku.
Co chcesz, Gimbusie?
Ja wiem, co to było? Nie, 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 zostaw, zostaw! No nie, ale ze mnie.
Master człowiek! Lecę za tobą!
Nie wy!
Lecę tuż za tobą! No weź! Chciałam ciebie przytulić.
<laughs>
Nie, ty pierwszy. <laughs> Ciota. Eee, no nie. Aha, aha, aha.
I co? <laughs> O fuck, ty gnoj! Próbował pływać w lawie, by uciec przed graczem piotrpepe. <laughs>
Murzynku
Gin, buście, gin, zabiję cię pochodnią.
Nie!
A, mówiłem! A, mówiłem.
Zbalony. Ty, mi już chyba Fraps stracił licencję.
No to masz problem. Sobie kup nową. Murzyn. Ła!
<laughs>
Pycha! <laughs> To było dobre. Sam polecę. Oż ty gnoju, bo jedno, ale pierwszy wypadłeś.
Ruchaj mnie.
Dobra, patrz. Już po tobie.
A, wygrałem, bo ja pierwszy padłem.
A, próbowałeś przede mną uciekać w lawie, frajer!
Gimbus.
Masz.
Nie, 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 weź, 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 weź. Fajnie.
Kurde, ja przez teraz. No dobra, robimy coś, bo cały odcinek to tylko to, że się napieprzamy. No kurna, i myszka, że myszka mi szwankuje.
No to ja żegnam, bo ja nagrywam też, to żegnam. Pa, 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 pa.
Ale my nie kończymy <laughs> nagrywania, murzynie.
Ale ja u siebie kończę, murzynie.
No a jak tam chcesz? Tylko Pepe nie wrzucę na YouTube.
No niestety, no, to jest zbyt skomplikowane, jak na mój mózg, jak pytasz.
Skomplikowane. Bierzesz plik. Jak jesteś tam, gdzie się wrzuca filmy, po prostu go przenosisz i tyle.
<laughs> No, ale to jest zbyt skomplikowane na mój mózg.
Gdybyś wiedział o filmach, to co ja, człowieku, by ci bania pękła. Ja wiesz, ile ja wiem o filmach? Wiem, że filmy się ogląda w HD najlepiej. <laughs>
Dobra, bo ja też to wiem.
O ja pierniczę, nie, nieprawda. Ale ja wiem, jak się renderuje w Camtasia Studio 8, a ty nie wiesz, ha ha ha.
Ale ja w Cyberlinku to robię.
Ale Cyberlink ci wygaśnie licencja, tak jak mi wygasła, dlatego tyle nie nagrywałem. Dobra, nie bij, mam pół serduszka, no.
Kurna, murzyn.
Mówiłem, ty... Dość tego zemsta.
O, patrz, żyje! Ty żyje!
Ale mam laga, ale spróbowałam. Ja pierniczę, teraz ci się... A, odrobiłem się.
Ladży się coś, nie?
Dobra.
O nie.
No trochę.
O nie, to znaczy, że się limit kończy.
No bo my w tym odcinku wykopiemy w pierdu kobla.
I zrobimy...
Nie, w następnym będziemy robić taką platformę, bo każą w zadaniach nam zrobić taką platformę 150 kratek, coś takiego. Pepe, załatw mi jakiś lepszy kilo, bo ten mi skopie tylko 5 kobla. A, ej, udowodnić wam, że 5? O fuck, pół serduszka, pół serduszka, nie woda!
Moje!
Więc tam był jeden kobel, o proszę. Jeden. Teraz będzie drugi. Ile on jeszcze skopie kobla? Dwa kobla, patrzcie. Raz. I ostatni kobel. I dwa, ha, mówiłem! A i co mi, a wy mi nie wierzyliście. <laughs> Skąd?
Ja kopię.
Jakim ty kopiesz?
Żelazny masz ty murzynie? Nie, jestem głodny, o ja zjadłem hamburgera i dalej głodny. A co to ten dirt tutaj robi?
Malony.
A gin! Kurde, chciałem cię do lawy wpyknąć, tak żebyś poleciał.
Ty Pikachu, Malony.
<coughs> Odkładaj do skrzynki, bo nie wiadomo, kiedy będę mógł cię strollować. A my żadnego dirta nie mamy? Co to jest? Nie, mam pustaka. Tylko. A ile mam enderpereł? Jedną. Ja ją zdobyłem, nie ty może nie, ha, ha, ha. Gdzie jest to?
Nie poja.
Tak?
Mhm.
Giń! Jak? Ja go! Dzięki, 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 dzięki. Mam 17 twoje kop, mam. Ła!
Aha, widzisz, ja znam twoją taktykę.
O, może nie giń! Ej, no jak walić z łuku, tak! Ła, giń, murzynie! O!
Gięciu malony.
O, giń, murzynie, nie, pół serduszka! Fuck you. Dobra, tnij kobla, murzynie, o, dzięki. <laughs> Kurde! Jak ty to? O, no jak? Wszystko, co ja chcę złapać, to on mi staje nagle przed ekranem i to łapie. Oj, sorry. No. Teraz jest! Udało się.
Zastrzeliłem go.
Naprawiaj. Rób to. Rób to, murzynie, a ja tutaj będę sobie lansował w pomieszczeniu do ochrony i patrzył na piękny zachód słońca. A jeszcze jedno. I napieprzał się z mobami. Oh yeah. A ty tutaj rób mu robotę murzynów. Murzyny wielkopolskie. Dobra, czekaj. O kurde, myszka mi szwankuje. No co jest?
No przecież komp Atiago to gówno z bazaru za 5 złotych.
No, miałem taki opis na Skype'ie i Pepe stąd to wziął. Bo mnie strasznie wkurzał komp, miał takie lagi miałem. Okazało się, że usunąłem kilka rzeczy niepotrzebnych i już normalnie mi działał komp. A nawet jeśli mam kompa zlagowanego, to Minecraft mi działa normalnie.
Paju jaju, paju jaju, paju...
Polecam kanał Paniu Jajo.
What the... Nie, on mnie chce tyknąć! Tyknął mnie!
Fuck. Jezu, moja myszka. Ona jest taka czuła, że koszmar. Ale go przeskoczyłem.
A.
What? Jak? Co się stało? What the hell? Nara! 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 Hardcore! O, ja pier... No byłem już na końcu mostu. A, pieprzony creeper mnie rozpieprzył. No co to odpieprzasz? Ty, co to było? Ty, jak słyszałeś? A pieprzony creeper mnie rozpieprzył. No, a co to odpieprzasz? <laughs> Ja pierniczę. Znaczy, nie, sorry, ja pieprzę. <laughs> Palę się, palę się, palę się. O, Pepe skoczy za mną, jaki mądruś. Jaki mądruś. Giń, murzynie! Giń, murzynie! Giń, murzynie! Ile masz KP?
Fuck.
O, giń!
Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck!
Kur...
Oh fuck, oh fuck!
Fuck! <laughs> Nie! Co to było? O Jezu. <laughs> Ciebie wysadził. Nie no, może...
Oh fuck! Już mamy po moście, stary. To wsadziło niezłą część mostu.
Wiem. Siemano.
I teraz się,
Wygrałem, wygram, wygram!
tak.
Kurde, nie wygrałem. Pierwszy padłem. No weź no Pepe, idiota z ciebie, pedał w dupę rytmu się.
What the fuck?
Ha! Ha! Fuck. Giń! Pochodnią cię zawalę. Ej, no dawaj, Pepe, próbuj się ruszyć. <laughs> Fuck, gnoju, odpieprz się.
Czekaj, ja to staram, postaram. Spróbuj! Nie!
Jest! Jest! Mam Mam go, mam go!
Podnieś się! Daj go, bo ja muszę to naprawić. Dobra, już ma pół staka, więc chyba.
<laughs> Dobra.
O fuck! Teraz biegnąć tam jeszcze ty. Jeszcze mnie creeper staranuje i co będzie?
Dobra, już zataranowałem wszystkie wejścia nam do domu.
No nie, ja też chcę wejść.
<laughs> Nie ma!
No to fuck, to jak ja... O kurde, już się do mnie czoło, czarny.
To dobrze, to dobrze, bardzo.
O fuck, ale wiesz, że... O kurde! Ratuj Dirta, ratuj Dirta!
<laughs>
Nie, nie chcę uciec z tego wariackowa. <laughs> I teraz tak.
Chodź, będę ci pomagał, ja będę leciał pierwszy, a ty drugi.
O kurwa, o!
No ty...
Nie!
Jest! Żyje, żyje. Kto cię zdjął? O, to jest sniper goal! O, ja wierzę.
Nie!
Jest!
Nie!
Dobra, kończymy Pepe odcinek. Tak, koniec. Koniec.
No to papaczki.
Dobra, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, nara.
Ziomeczki. Pajajo, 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 pajajo.
<laughs> Ale zakończenie. Dobra, nara.